A my wracamy jeszcze na chwilę do ministra Drzewieckiego. Minister zabiera głos i wyjaśnia.
Ja nie będę odstawał od prezydentów miast i też będę trzymał mikrofon.
Ciekawe, dlaczego tłumaczy się z tego, że będzie trzymał mikrofon. Przypadek? Otóż wcale nie. Minister sportu zazwyczaj bowiem trzyma się mikrofonu, taki ma nawyk. Kamery trochę go płoszą, ale to silny instynkt, ten typ już tak ma. Całe szczęście, że Mirosław Drzewiecki jest wolny od innych nałogów. A jeszcze kończąc wątek Euro 2012, w ramach popularyzacji imprezy jedna z telewizji zamierza wznowić wielką grę poświęconą tylko tej tematyce. Przeprowadzono już pierwszy nabór uczestników w parach. Prawdziwą sensację wywołało pojawienie się wśród chętnych właśnie ministra sportu w towarzystwie samego premiera. Donald Tusk był trochę stremowany, ale para przeszła przez kwalifikacje. I tak oto zaraz zobaczymy, wygląda to specjalne studio telewizyjne przygotowane do wielkiej gry Euro 2012. Sport uprawiają niestety u nas głównie ludzie młodzi. Młody znaczy wysportowany, a kto w naszej polityce jest młody? Oczywiście Wojciech Olejniczak. Co chwila stara się o tym przypominać wszystkim wyborcom. Staje przed kamerą, krótka rozgrzewka i szybki skłon. Zobaczmy jeszcze raz. O. Dopiero potem udziela odpowiedzi na wszystkie pytania. A że w zdrowym ciele zdrowy duch, to i wypowiedzi wyjątkowo klarowne. Na przykład gdy chodzi o Krzysztofa Bondaryka, szefa ABW, któremu prasa zarzuca różne nieciekawe rzeczy.
Sprawa jest zero-jedynkowa. Winny albo niewinny. Nie ma dowodów niewinny, są dowody winny. I jak winny, no to co ma się stać? No to ma nie być go w tym miejscu, gdzie jest. Jak jest niewinny, to niech dalej wykonuje swoje obowiązki.
No więc winny czy niewinny? Na razie nie wiadomo, w tej sprawie muszą się ponoć zebrać zarządy partii wchodzących w skład Lewicy i Demokratów i wówczas wszystko będzie jasne. Choć też nie ma takiej pewności i jest też duże prawdopodobieństwo, że Grzegorz Napieralski jednak zajmie odmienne stanowisko niż większość. My tu się wygłupiamy, a tymczasem Polska praktycznie zrezygnowała ze sprzeciwu wobec widocznego znaku, który ma upamiętniać niemieckich przesiedleńców. W końcu upieranie się, że Niemcy dokonali takich zbrodni, że nie powinni nawet myśleć o upamiętnianiu swoich ofiar, zupełnie nie przystaje do wizerunku naszej obecnej władzy. Ale nas zaciekawiła wypowiedź Radosława Sikorskiego na ten temat.
Tyle, co zostało udostępnione opinii publicznej w oświadczeniu prasowym, to jest na razie stan mojej wiedzy. Jeszcze z panem ministrem Bartoszewskim nie rozmawiałem, także nie mam uprzywilejowanej wiedzy.
Niezłe, prawda? Szef MSZ nie wie, co dzieje się w czasie kluczowych negocjacji z Niemcami i nawet się do tego przyznaje. W sumie nic dziwnego. Donald Tusk nie może przecież pozwolić, by Sikorski za bardzo wyrósł. Wybory prezydenckie już w roku 2010 trzeba pilnować ogródka. No to chyba czas na kolejnego polityka na scenie. Jan Rokita.
Adios, polski Sejmie, trwaj dalej, lecz beze mnie. Niech kaczor niczym rejtan z czaty jak kura drze. Niech dziobie się z Donaldem o władzę Pawlak Waldek, tak będę patrzył z dala, jak kocioł władzy drze.
Rokita wystąpił w stroju napoleońskim. Szczerze mówiąc, niezbyt trafne to porównanie. Napoleon nawet na wygnaniu, na Elbie czy Świętej Helenie niczego nie szył na maszynie, a Rokita ciągle coś szyje, do tego w telewizji i to takiej, co w czasie sporów z Tuskiem zawsze go atakowała. Dobrze, że przynajmniej nie komentuje wyprzedaży w sklepach jak Marcinkiewicz. Wracamy do polityki zagranicznej. Za nami historyczna wizyta premiera Tuska w Moskwie i spotkanie z Władimirem Putinem. Podczas spotkania na Kremlu politycy wymienili uwagi na temat sondażowego pościgu Platformy Obywatelskiej za jedną Rosją. Rosyjski przywódca z zadowoleniem przyjął fakt, że notowania PO znów przekroczyły 50%. Wyraził jednak zdziwienie, że polska opozycja może tak bezkarnie krytykować rząd w czasie codziennych konferencji prasowych. Pocieszyła go informacja przekazana przez polskiego partnera, że te konferencje nikogo nie obchodzą. Prezydent Putin poradził polskiemu rozmówcy, by odważnie akcentował swoje wielkie osiągnięcia, takie jak choćby zapowiedź zniesienia obowiązku meldunkowego. Jeszcze przed spotkaniem jeden z poważnych rosyjskich portali określił Tuska mianem naszego człowieka w Warszawie. Szef rządu to jednak ma pecha. Pechowiec, ledwo naród zapomniał tę historię o dziadku z Wehrmachtu, a tu taki numer, czyżby macki PiSu sięgały aż tam do Moskwy. Chwilę wcześniej PiS próbował zablokować kandydaturę posła Lidiana Widackiego do komisji śledczej. Oto właśnie on, ofiara pisowskiej nagonki, wyraźnie zdenerwowany, niemal zaszczuty. Ci pisowcy w opozycji są jednak niemal tak groźni, jak byli u władzy. Dla korzyści politycznych nie zawahają się przed niczym. Pomyślcie państwo na chłodno. Jak można czepiać się kogoś tylko dlatego, że ma akt oskarżenia za pomoc w nakłanianiu do składania fałszywych zeznań? To właśnie ten dokument to jest akt oskarżenia. Nie jakieś zarzuty polityka, ale akt oskarżenia. No i co z tego jest w komisji? Debata o komisji była gorąca.
Wniosek, przepraszam, nie, we dwójkę panowie, nie, to nie idzie, nie, nie ma sprostowań. Nie ma sprostowań, nie ma sprostowań. Panowie, prosiłbym o wyjaśnienie. Nie, nie, nie. Co pan, co chce prostować? Ale co? Własną wypowiedź? On chce prostować? Ma prawo? Nie ma. Nie no, ja rozumiem, dobrze. Proszę panów, to proszę po kolei. Ale obaj panowie chcą prostować? Nie no. No i proszę, sytuacja się wyjaśniła.
Szanowni Państwo,
Wzywamy organizacje gejowskie do protestu. Jak marszałek Komorowski może się tak bawić skojarzeniami, że we dwóch, że naraz? Swoją drogą nasz Sejm jest ohydnie homofobiczny. Nam jest wstyd. Co na to niemiecki eurodeputowany Martin Schulz? A teraz wiemy, że państwo czekali. Powtórka. Jacek Kurski specjalnie dla widzów Rewersu jeszcze raz opuszcza wielką puchę w stroju królika. Oczywiście. Jak grację możemy podziwiać, bo rzeczywiście delikatnie wylądował. A w czwartek walentynki, święto zakochanych. Jak słyszeliśmy, Platforma wyznająca miłość do wszystkich zamierza w ten dzień dać wszystkim Polakom wolne, a na maszty obok flagi biało-czerwonej zostaną wciągnięte wielkie sztandary w kształcie serca przyozdobione wizerunkiem Donalda Tuska. Tak słyszeliśmy, jak mówimy. Ulicami Warszawy ma zaś przejść parada pod hasłem Zarażeni miłością, nie chcą żadnej terapii. A na koniec piosenka. Dziś przyjrzeliśmy się Pałacowi Prezydenckiemu i tym, którzy tam mieszkają i bywają.
Dlaczego Biedronka jest mała? Czy może być morze bez dna? Czy każda królewna ma pałac? I czy on jest ze szkła? Dlaczego raz jestem nieśmiała, a potem to brykam aż wstyd? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy znów się wykręci, czy dziecko zniechęci, czy nie? Skąd wzięły się mrówki w słoiku? Czy lepiej mieć kota, czy psa? Dlaczego wciąż mówią bądź cicho? Przecież głos mam i ja. Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgły? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata?
To wszystko w Pulsie Tygodnia. Życzę dobrej niedzieli, dobrego tygodnia.